Zacznijmy sobie od przypomnienia. Jeśli mamy dwa znaki koło siebie, plus i minus, to my możemy zapisać je jednym znakiem i to będzie minus. Jeśli mamy dwa minusy koło siebie, to też możemy je zapisać jednym znakiem, ale to będzie plus. Gdyby było w przypadku plusa i minusa odwrotnie, czyli najpierw byłby minus, a później plus, to sytuacja jest taka sama, czyli znak wyjdzie minus. Ogólnie, jeśli mamy dwa różne znaki, to możemy zapisać prościej jako minus, a jeśli mamy dwa takie same znaki, to zapisujemy jako plus. Zanim przejdziemy do samych obliczeń, omówimy sobie, w jaki sposób będziemy tłumaczyć sobie poszczególne działania. I mamy pierwszy przykład, czterdzieści trzy plus minus jedenaście. No to zacznijmy od tego, że tutaj mamy dwa znaki koło siebie, plus i minus. Możemy zapisać krócej jako minus. Czyli to jest to samo co czterdzieści trzy minus jedenaście. Tutaj mamy dwa minusy obok siebie. Minus i minus dają nam plus, czyli to jest to samo co minus czterdzieści trzy plus jedenaście. W tym przypadku mamy plus i minus koło siebie, czyli to jest to samo co minus, czyli minus czterdzieści trzy i minus jedenaście. Zawsze jak będziemy mówić o jakiejś liczbie, patrzymy również na znak, który jest przed tą liczbą. Jeśli tu mamy czterdzieści trzy, a przed tą liczbą nie ma żadnego znaku, to znaczy, że tu jest plus, czyli ta liczba jest na plusie. jedenaście. Przed nią jest minus, czyli tutaj tak jakbyśmy mieli liczbę minus jedenaście. Tutaj mamy minus czterdzieści trzy, a tu jest plus jedenaście. Minus czterdzieści trzy i minus jedenaście. Tu jest czterdzieści trzy na plusie i tu jest jedenaście na plusie. I teraz dlaczego sobie mówimy o tym? Będziemy sobie tłumaczyć dodawanie i odejmowanie liczb wymiernych na zasadzie wojsk. Powiedzmy, że mamy wojska dodatnie, czyli to będą liczby dodatnie. I mamy wojska ujemne, czyli to będą liczby ujemne. No i teraz popatrzcie. Mamy czterdzieści trzy wojska dodatnie, a tutaj mamy jedenaście wojsk ujemnych. To są dla siebie wrogie wojska, więc na pewno wygra plus, bo plusów jest więcej, bo jest ich czterdzieści trzy, a minusów jest tylko jedenaście. Mogę sobie tutaj napisać taki malutki plusik, żeby zapamiętać, że znak już mam załatwiony. A teraz muszę policzyć, jaką przewagę miały wojska dodatnie nad ujemnymi. Wojsk dodatnich było czterdzieści trzy, a wojsk ujemnych było jedenaście. Słuchajcie, nie mówimy, że wojsk ujemnych było minus jedenaście. Wyobraźcie sobie, że to są wojska, jedni mają, nie wiem, na hełmie, na zbrojach plusy, a drudzy mają minusy. Czyli żeby policzyć, o ile więcej było tych wojsk niż tych, no to muszę te liczby od siebie odjąć. Czyli wyjdzie mi z tego, że to jest trzydzieści dwa, czyli wojska dodatnie miały trzydzieści dwa przewagi, czyli wynik z tego będzie plus trzydzieści dwa, ponieważ wygrały wojska dodatnie i miały przewagę o trzydzieści dwa wojska. No to spróbujmy z następnym. Teraz mamy tutaj minus czterdzieści trzy, czyli mamy czterdzieści trzy wojska ujemne i jedenaście dodatnich. Patrzymy na ten znak z przodu. Więcej mamy wojsk ujemnych, czyli na pewno będzie minus. A teraz musimy popatrzeć, o ile więcej było tych ujemnych niż dodatnich. No to znowu czterdzieści trzy to były wojska ujemne, dodatnich było jedenaście. To żeby policzyć, o ile tych było więcej niż tych, no to odejmuję, też wychodzi trzydzieści dwa. I to trzydzieści dwa zapisuję przy minusie, czyli wynik z takiego działania to jest minus trzydzieści dwa. W kolejnym przykładzie mamy minus czterdzieści trzy, czyli czterdzieści trzy wojska ujemne i minus jedenaście, czyli jedenaście wojsk ujemnych. Te wojska są z tej samej drużyny, więc oni nie będą się bić, tylko będą się gromadzić. Zatem na pewno będzie to minus, ponieważ to są wojska ujemne. A teraz muszę policzyć, ile jest ich razem. Mamy czterdzieści trzy i jedenaście, czyli muszę te liczby czterdzieści trzy i jedenaście do siebie dodać, a to wyjdzie mi pięćdziesiąt cztery. I jeszcze dla poćwiczenia czterdzieści trzy plus jedenaście, czyli będziemy mieli tutaj gromadzenie wojsk dodatnich, czyli razem mam pięćdziesiąt cztery wojska dodatnie. No to przejdźmy sobie do zadań. I mamy pierwszy przykład, minus jedenaście plus czterdzieści trzy. Mogę sobie policzyć, że mam jedenaście wojsk ujemnych, ponieważ przed jedenastką mamy minus, i mam czterdzieści trzy wojska dodatnie, ponieważ przed czterdzieści trzy jest plus. Jeśli zrobimy tym sposobem, to też nam wyjdzie. Ale chcę Wam też pokazać, że niektóre przykłady możemy policzyć sprytnie przez jedną taką sztuczkę. Otóż dodawanie jest przemienne, czyli mogę zamieniać sobie kolejność liczb. Odejmowanie to tak naprawdę jest dodawanie liczb ujemnych, więc jeśli będzie samo odjąć, to też możemy zamienić kolejność. Tylko trzeba pamiętać, żeby razem ze znakiem, który jest przed liczbą.
Czyli uwaga, ja sobie teraz zamienię te liczby, ale muszę pamiętać, że tu nie jest jedenaście, tylko jest minus jedenaście. Zatem najpierw napiszę czterdzieści trzy, ono jest na plusie, czyli tego plusa z przodu nie muszę pisać. Później napiszę jedenaście, ale przed jedenastką był minus, czyli teraz przed jedenastką też piszę minus. I popatrzcie, mamy działanie dużo prostsze, czterdzieści trzy minus jedenaście i to jest po prostu trzydzieści dwa. W kolejnym przykładzie minus osiem minus minus sześćdziesiąt cztery. To zaczniemy sobie od tego, że te minusy zamienimy na jeden znak. Minus i minus to jest plus, czyli zapiszemy, że to jest minus osiem plus sześćdziesiąt cztery. No to teraz zamieńmy sobie kolejność tych liczb. Najpierw będzie sześćdziesiąt cztery, przed sześćdziesiąt cztery nie piszę plusa, bo nie trzeba plusa pisać. Gdyby był minus, to piszemy minus. I później chcę ósemkę, ale razem z tym minusem, który był tutaj przed ósemką, czyli tu będzie minus osiem. No i znowu mamy dużo prostsze działanie. sześćdziesiąt cztery minus osiem to będzie pięćdziesiąt sześć. Znowu mogę zamienić sobie kolejność działań, czyli najpierw napiszę cztery piąte, a później tą jedną piątą, ale pamiętam, że tutaj przed jedną piątą był minus, czyli tutaj też piszę minus. cztery piąte odjąć jedna piąta to jest trzy piąte. I w następnym mamy dwa znaki koło siebie, minus i minus daje nam plus, czyli to zapiszemy prościej minus dwie dziesiąte plus siedem dziesiątych. I znowu mogę sobie zamienić kolejność działań i to jest pięć dziesiątych. Ale nie w każdym przykładzie taka sztuczka będzie się sprawdzać. I mamy kolejne przykłady. Minus siedemdziesiąt trzy plus dwadzieścia pięć. I zauważcie, że gdybym zmieniła sobie kolejność działań, to dostałabym dwadzieścia pięć minus siedemdziesiąt trzy, więc to za wiele nam nie pomoże. No to przejdźmy sobie do naszych wojsk. siedemdziesiąt trzy jest na minusie, czyli mamy siedemdziesiąt trzy wojska ujemne. I dwadzieścia pięć jest tutaj na plusie, czyli mamy dwadzieścia pięć wojsk dodatnich. Więcej jest ujemnych, ponieważ jest ich siedemdziesiąt trzy, czyli na pewno wyjdzie minus. A teraz muszę policzyć, jaką mają przewagę. Czyli ujemnych było siedemdziesiąt trzy, dodatnich było dwadzieścia pięć. I jak odejmę, ponieważ chcę policzyć przewagę, to wyjdzie mi, że to jest czterdzieści osiem.
Czyli wynik z takiego działania to będzie minus czterdzieści osiem. I następny sześćdziesiąt siedem odjąć sto. No to patrzymy. sześćdziesiąt siedem nie ma znaku przed nim, więc są to wojska dodatnie. A sto ma przed sobą minus, czyli mamy wojska ujemne. Więcej jest wojsk ujemnych, czyli na pewno będzie minus. A teraz musimy policzyć, o ile będzie ich więcej, czyli sto było ujemnych, a sześćdziesiąt siedem było dodatnich. Żeby policzyć, ile mają przewagi, to muszę to od siebie odjąć. Jak odejmę, to wyjdzie, że to jest trzydzieści trzy. Zatem wynik z takiego działania to jest minus trzydzieści trzy. I mamy następne minus dwadzieścia sześć i minus czterdzieści pięć. Obie liczby są na minusie, zatem nie będą się wojska między sobą bić, tylko będą się gromadzić, ponieważ są z tej samej drużyny. Czyli na pewno będzie minus, a teraz muszę policzyć, ile ich jest razem. Czyli mam dwadzieścia sześć i jeszcze doszło czterdzieści pięć, czyli w tym przypadku muszę dodać te liczby do siebie. Czyli wyjdzie mi, że to jest siedemdziesiąt jeden, zatem wynik będzie minus siedemdziesiąt jeden. I w następnym mamy dwa znaki koło siebie, no to zaczniemy sobie od zamiany na jeden znak. Plus i minus daje minus, czyli mogę zapisać prościej, że to jest trzynaście minus pięćdziesiąt dziewięć. trzynaście jest na plusie, a pięćdziesiąt dziewięć jest na minusie. Zatem są to wojska przeciwne, na pewno będą się między sobą bić. Wygrają minusy, ponieważ jest ich więcej. Minusów mamy pięćdziesiąt dziewięć, a plusów jest trzynaście. Żeby policzyć przewagę minusów nad plusami, to muszę te liczby od siebie odjąć. Czyli wyjdzie, że to jest czterdzieści sześć. Zatem wynik z takiego działania to jest minus czterdzieści sześć. I mamy kolejne już z ułamkami. Minus dwadzieścia cztery i siedem jedenastych plus czternaście i dwie jedenaste. dwadzieścia cztery i siedem jedenastych to są wojska ujemne, a czternaście i dwie jedenaste to są wojska dodatnie. Więcej tutaj mamy wojsk ujemnych, czyli na pewno będzie minus. No a teraz musimy policzyć, jaką mają przewagę. Żeby policzyć, jaką mają przewagę, to te, te dwie liczby muszę od siebie odjąć. I wyjdzie mi, że to jest dziesięć i pięć jedenastych. Zatem wynik z takiego działania to będzie minus dziesięć i pięć jedenastych. I w kolejnym mamy minus trzy i dwie trzecie i jeszcze minus cztery. trzy i dwie trzecie są na minusie, czwórka też jest na minusie, czyli mamy wojska z tej samej grupy, czyli nie będą się między sobą bić, a będą się gromadzić, czyli będzie minus. A teraz, żeby policzyć, ile ich jest razem, no to te dwie liczby muszę do siebie dodać, czyli wyjdzie, że to jest siedem i dwie trzecie. Zatem wynik z takiego działania to będzie minus siedem i dwie trzecie. W kolejnym przykładzie mamy dwa znaki koło siebie, plus i minus dadzą nam minus. dwa i sześć dziesiątych jest na plusie, a dziesiątka jest na minusie. Minusów jest więcej, bo aż dziesięć, czyli na pewno będzie minus. Teraz muszę policzyć, o ile ich jest więcej. Czyli te liczby muszę od siebie odjąć. To wyjdzie, że to jest siedem i cztery dziesiąte, czyli tu będzie minus siedem i cztery dziesiąte. I mamy kolejne przykłady. W pierwszym przykładzie mamy trzy i dwie dziesiąte odjąć jeden i cztery dziesiąte plus jeden i cztery dziesiąte. I popatrzcie, mamy tutaj jeden i cztery dziesiąte, tu jest jeden i cztery dziesiąte, ale zawsze trzeba popatrzeć na znaki, jakie są przed tymi liczbami. Tu jest minus, a tu jest plus. Ponieważ w dodawaniu mogę zamieniać sobie kolejnością, to ja najpierw mogę obliczyć właśnie to działanie, czyli minus jeden i cztery dziesiąte plus jeden i cztery dziesiąte. Tego działania po prostu wyjdzie zero. Pamiętam, żeby przepisać tą liczbę, która była całkiem na początku, czyli będzie trzy i dwie dziesiąte. Mogę dopisać, jeśli ktoś bardzo chce, plus albo minus, nie ma znaczenia, zero. Ale nie trzeba, szkoda naszego pisania, można napisać po prostu trzy i dwie dziesiąte. No to popatrzmy na następny przykład. I mogę sobie dodawać, odejmować po kolei, ale na pewno zajmie nam to dużo czasu. Ja mogę sobie najpierw policzyć, ile mam wszystkich liczb dodatnich, czyli najpierw policzę sobie to działanie, bo te dwie liczby są dodatnie, czyli musiałabym te liczby do siebie dodać. Wyjdzie mi okrągła liczba i to jest sto. A teraz mogę sobie policzyć te liczby, one są ujemne, czyli mogę policzyć, ile razem mam tych wojsk ujemnych. I jak dodam, to wyjdzie sto. Ale pamiętam, że to są wojska ujemne, czyli mamy minus sto. No a sto minus sto to jest zero. Poszło nam dużo szybciej, niż gdybyśmy liczyli każde działanie po kolei. No i następny przykład. Tutaj już liczby zwracają na siebie uwagę, ale zawsze trzeba być ostrożnym i zwracać uwagę na znaki. Zaczniemy sobie od tego, że tutaj mam dwa znaki koło siebie, Minus i minus to jest po prostu plus. No to teraz zobaczmy. Mam minus dwadzieścia jeden i cztery dziesiąte, a tu mam plus dwadzieścia jeden i cztery dziesiąte. Jak to do siebie dodam, to wyjdzie zero. Przy skomplikowanych przykładach, żeby nie pomylić się, co już liczyliśmy, a co nie, ja mogę sobie takie liczby, które nam po dodaniu dadzą zero, mogę sobie skreślić, ponieważ już policzyliśmy i wynik wyszedł zero, czyli nie muszę się teraz tymi liczbami przejmować. No to zostały nam jeszcze plus trzydzieści dwa i jedna piąta i minus trzydzieści dwa i jedna piąta. To też po dodaniu wyjdzie nam zero, czyli mogę sobie te liczby skrócić, czyli nie zostało mi nic, co muszę jeszcze obliczyć, zatem wynik z takiego działania to jest zero. W kolejnym działaniu mamy jedna druga minus trzy czwarte. Część z Was będzie wiedziała, których wojsk jest więcej, czy dodatnich, czy ujemnych, ale dla części będzie wygodniej, jeśli najpierw sobie wprowadzimy te ułamki do wspólnego mianownika. Wspólnym mianownikiem dla tych liczb jest czwórka, czyli jedną drugą muszę rozszerzyć przez dwa. No to dwie czwarte są na plusie, a trzy czwarte na minusie. Więcej mamy minusów, czyli wynik będzie ujemny. A teraz muszę sobie policzyć trzy czwarte i dwie czwarte. Oczywiście można to robić w głowie. Żeby policzyć, o ile więcej jest tych niż tych, no to muszę odjąć i wychodzi, że to jest jedna czwarta. Czyli wynik z takiego działania to jest minus jedna czwarta. W kolejnym przykładzie mamy już wspólny mianownik, ale mamy dwa znaki koło siebie. Czyli mamy prostsze działanie. Na pewno więcej mamy minusów, bo jest ich dziesięć z hakiem, czyli wygrają wojska ujemne, a teraz muszę sobie policzyć. Tyle było ujemnych, a tyle mam dodatnich. Żeby policzyć, o ile tych ujemnych było więcej, to muszę odjąć. Czyli to wyjdzie, że jest pięć i jedna siódma. Zatem wynik będzie minus pięć i jedna siódma. I kolejny przykład. A ponieważ mamy tutaj też różne mianowniki, to żeby nie marnować naszego czasu, jednocześnie zamienimy sobie na wspólny mianownik. Wspólny mianownik to jest dziesięć, czyli rozszerzam sobie przez pięć. No i mamy zwykłe odejmowanie na liczbach mieszanych dwa i dwie dziesiąte. Możemy to sobie jeszcze skrócić, czyli będzie dwa i jedna piąta. No ale ktoś, kto bardzo nie lubi ułamków zwykłych, powie, że on nie chce liczyć na ułamkach zwykłych i będą takie przykłady, że będzie mógł sobie zamienić na ułamki dziesiętne. I to jest właśnie jeden z takich przykładów.
Wyszło nam to samo. To już od Was zależy, czy wolicie ułamki zwykłe, czy dziesiętne. I mamy kolejne przykłady. My możemy sobie zamienić na ułamki dziesiętne, czyli tak jakbyśmy rozszerzali tutaj przez dwa, czyli wyjdzie dwie dziesiąte. Pamiętamy o całości i znaku minus dwa i dwie dziesiąte plus trzy i trzy dziesiąte. Mogę sobie zamienić kolejność dodawania, to jest jeden i jedna dziesiąta. Ale w kolejnym przykładzie zostaniemy sobie tutaj przy ułamkach zwykłych. Ale ponieważ mamy różne mianowniki, no to musimy sprowadzić sobie do tego samego mianownika. Wspólnym mianownikiem dla szóstki i trójki jest szóstka. No to popatrzmy, jeden i pięć szóstych to są wojska dodatnie, a trzy i dwie szóste to są wojska ujemne, czyli na pewno wygrają wojska ujemne. Tyle mamy wojsk ujemnych, a tyle mamy wojsk dodatnich. My musimy odjąć te liczby od siebie, żeby powiedzieć, o ile wojska ujemne mają przewagę. I w tym przypadku to tak jakbyśmy mieli sześć całych pizz i dwie kawałki i musielibyśmy zjeść jedną całą pizzę i pięć kawałków. No to bez użycia noża nie bardzo da się tak zrobić. Ale ja mogę sobie wziąć nóż, jedną z tych pizz, no bo nie muszę kroić wszystkich, jedną sobie pokroję na sześć kawałków. Zatem będę miała dwie pizze niepokrojone, sześć kawałków, które przed chwilą pokroiłam i dwa, które było wcześniej, czyli kawałków razem będzie osiem, a tutaj dalej będzie szóstka. I to będzie jeden i trzy szóste, a to możemy jeszcze skrócić, że to będzie jeden i jedna druga. I w kolejnym przykładzie zamiana kolejności nam nic nie da. cztery i trzy dziesiąte to są wojska dodatnie, a siedem i pół to są wojska ujemne. I znowu ujemnych mamy więcej, czyli na pewno będzie znak minus. A teraz muszę policzyć, o ile będzie tych minusów więcej niż plusów. Więc te dwie liczby od siebie odejmuję i wychodzi, że to jest trzy i dwie dziesiąte. Zatem wynik to będzie minus trzy i dwie dziesiąte. W następnym przykładzie mamy dwa znaki koło siebie, ale ponieważ mamy różne mianowniki, to od razu sobie rozszerzmy do wspólnego mianownika. Dla czwórki i siódemki najmniejszy wspólny mianownik to jest dwadzieścia osiem, Czyli mamy zwykłe odejmowanie i tak jak wcześniej w przypadku tej pizzy. Jak mam jedną pizzę i siedem kawałków, nie umiem zjeść dwanaście kawałków bez użycia noża. Czyli tą jedną całość kroję sobie na dwadzieścia osiem kawałków, dlatego że w mianowniku było dwadzieścia osiem. Zawsze mianownik nam mówi, na ile kawałków kroję. Czyli teraz będę miała dwadzieścia osiem kawałków i jeszcze te siedem, które było wcześniej. Czyli razem wyjdzie, że to jest trzydzieści pięć kawałków, czyli trzydzieści pięć dwudziestych ósmych. I to wychodzi dwadzieścia trzy dwudzieste ósme. W kolejnym działaniu widać liczby, które są takie same, czyli mamy jedną drugą i powtarza nam się dwie siódme. Ale musimy zwrócić sobie uwagę na znak. Dla tej liczby mamy minus dwie siódme, a tutaj mamy plus dwie siódme. Minus dwie siódme plus dwie siódme to wyjdzie zero. No to skrócimy sobie te liczby. To sprawdźmy, jak będzie z jedną drugą. Minus jedna druga, a tu jest plus jedna druga. No to tutaj będzie dokładnie tak samo. Te liczby nie będą mnie już interesować. Więcej nic nam się nie skróci w taki sposób, czyli zostało nam dużo prostsze i krótsze działanie. trzy ósme minus jedna czwarta. No to sprowadzam sobie do wspólnego mianownika, czyli do ósemki, a to będzie jedna ósma. W kolejnym działaniu już nie ma tak jak w przykładzie wcześniejszym, ale możemy sobie zwrócić uwagę na te liczby, ponieważ tu jest w mianowniku trójka. No to spróbujmy sobie policzyć najpierw to działanie. Gdybyśmy zamienili kolejność, no to mamy trzy i jedna trzecia minus jedna trzecia, no a to wychodzi po prostu trzy. Tutaj jeszcze mamy dwa znaki obok siebie. To powinniśmy zrobić na początku, ale teraz akurat nic się nie stanie. I tu wyjdzie, że to jest plus. No i zostały nam ułamki dziesiętne i zostało jeszcze minus jedna ósma. I jedna ósma to jest taki ułamek, gdzie dobrze wiedzieć, jak on wygląda jako ułamek dziesiętny. Tak się składa, że jedna ósma to jest to samo, co sto dwadzieścia pięć tysięcznych. A tutaj mamy sto dwadzieścia pięć tysięcznych. Tu jest minus jedna ósma, a tutaj mamy plus, to jest to samo, co jedna ósma. Czyli te liczby nam się zredukują, czyli mogę je sobie skreślić. I do tej trójki jeszcze muszę pamiętać, żeby tą liczbę dopisać razem ze znakiem, który jest przed nią. Przed nią jest akurat plus, więc dopisuję plus dwa i pół. No i mam dużo, dużo prostsze działanie i to jest po prostu pięć i pół.